Siemanko, zapraszam Was na pierwszą jazdę, pierwsze pływanie <clears throat> sprzęcikiem Proboatem Veles dwadzieścia dziewięć, Veles dwadzieścia dziewięć cali, który trafił do mnie od R C Team kropka P L oczywiście. Jestem na tej samej miejscówce, gdzie pływałem ostatnio łodzią na dwa razy sześć S. Nie mówi się dwanaście S, tylko sześć S setup, równolegle dwa razy sześć S. Yy, tylko że trochę z drugiej strony, tam na, przy plaży ludzie się kąpią, także relokowałem się tutaj, też jest takie zejście. No i zobaczymy, jak <clears throat> sobie będzie radzić ten oto sprzęcik. W środku mamy dwa razy sześć pięćset, klasycznie, bushingi, full stock, łódź jest full stock, zamykamy. Zamykamy ją, aha, ale zanim ją zamknę, to ją może włączę. By się przydało. Włączymy aparaturę. Aparatura S L T trzy. I lecimy. Mam nadzieję, że nie będę musiał tym razem shortu wykorzystywać, ale no, mam je na sobie. <laughs> Łódź ratunkowa jest już prawie, że prawie, że gotowa. Ale trzeba jeszcze chwilkę poczekać. No dobra. Jedyne, jedyne co zrobiłem, to sprawdziłem e, dokręcenie większości śrubek. Jedna niestety nie była, że tak powiem, idealna. Troszkę chyba przekręcona ta, która trzyma. Są takie dwie śrubki, które podtrzymują wał, także niedobrze. Trzeba będzie coś z tym zrobić. E, I nasmarowałem wał. Wyjąłem go, nasmarowałem i to wszystko, co zrobiłem. Zobaczymy, jak to pójdzie. Sprzęcik chodzi na cztery S i na sześć S. No oczywiście lecimy na sześć. Chociaż widziałem, że na cztery to też jedzie. Ale idziemy na grubo od razu. Let's go.
Uuu, tu się od razu robi troszkę głębiej. Pierwsza woda. Przy skręcie jest, wydaje mi się, że będzie ona mniej, mniej stabilna chyba niż ta, niż ta Miss Gejko, ale będzie miała moc. Bo widzę, że ma większą tendencję do, do przechylania się, ależ ona już jakby czuję, że jest taka lżejsza. Ależ jest szybka, fajna, leciutka, no wyczuwa się ewidentnie ten, to, że to jest lżejsza łódź. Ale idzie. Ja tylko muskam gaz. Podobnie jak w tamtym wypadku w Miss Gejko założyłem e, buzer na trzy przecinek cztery. O, <laughs> trzeba uważać. Łatwo ją wywrócić. No, Gejko nie jest aż tak wywrotna, jednak tam gabaryt robi swoje. Aha, i chyba jednak się przepłynę, bo coś spadło. No, no to yy, jednak, <laughs> jednak czeka mnie przepłynięcie. No widzicie, i teraz by się przydała łódź ratunkowa. No coś tam spadło. No to lecimy do wody. Trzymajcie się, dam znać, co to było.